Kilka miesięcy temu myślałem, że postać Mononise'a jest postacią Circle Guy'a z pilotażowego odcinka Gumballa. Jednakże tak myślałem dlatego, że właśnie w to miejsce prowadziły mnie wszystkie dowody, jakie posiadałem na dany moment. Jednakże bardzo wielu z was podesłało mi wiele różnych dowodów na maila, które by wskazywały na to, że mononise jest kimś zupełnie innym, a nie Circle Guy'em. W takim razie pozostaje nam pytanie, kim jest ta postać? Otóż dzisiaj wspólnie przejrzymy nowe dowody, które od was otrzymałem i wspólnie rozwiążemy zagadkę tej tajemniczej postaci. Jeszcze fajnie będzie, jak zostawisz tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję, żebyś mógł dołączyć do naszego wesołego grona fanów animacji. A teraz ruszajmy już z naszą analizą. Pierwszy dowód, który skusił mnie do powrotu do tego tematu, dostałem od Kuby siedemdziesiąt siedem. Tym dowodem jest scena z odcinka, w którym to Tina zabrała anais jej pluszową lalkę Daisy. Obejrzyjcie ją sami.
Matko, ale tu jest strasznie.
Za pierwszym razem mogliście w tej scenie nie zwrócić uwagi na pewien bardzo ważny detal. I to z dwóch powodów. Po pierwsze, pewnie większość z was obserwowało tutaj Gumballa, Anais i Darwina. A po drugie, ten detal jest dosyć ciemnym detalem na ciemnym tle. I już dłużej was nie będę trzymał w niepewności, gdyż tym detalem są oczy. Oczy postaci, która to obserwuje naszych bohaterów za hangaru.
Matko, ale tu jest strasznie.
To właśnie ta scena była pierwszym dowodem, który od was dostałem, który to sprawił, że postanowiłem powrócić do tematu Mononise'a. W zasadzie to wszystko by się tutaj nam zgadzało, bo mamy tutaj świecące oczy, plus nie widzimy obrysu tej postaci, bo jest po prostu ciemno. Jednakże jeżeli nie jesteście w temacie, kim jest ta postać, otóż w ramach szybkiego streszczenia, to mogę wam powiedzieć to, że ta postać pojawiła się na Reddicie, jako swego rodzaju ciekawostka, która miała na celu pokazać nam to, że gdzieś może być inna wersja tego odcinka, w której to właśnie pojawia się postać Mononise'a i w jednej ze scen ta postać się wyłania za szafki. Za to w tej wersji, którą my mogliśmy zobaczyć, to ta postać w tej wersji się nie pojawia.
The answer to your prayer. Let me introduce you to. Let me introduce you to. Introduce you to. Let me introduce you.
I to w zasadzie od tego momentu ludzie zaczęli spekulować, czy ta postać w ogóle istnieje, czy jest to jednak fake. I jak w pierwszym odcinku mogliśmy zobaczyć mega niewyraźne kadry tej postaci, to tak to, co dostałem od was, przedstawia nam tą postać w zupełnie innym świetle. Zresztą sami widzieliście tą pierwszą scenę i jasno było w niej widać to, że coś kryje się w ciemności. Przejdźmy teraz do dowodu podesłanego mi przez Kacpra. Ten dowód pochodzi z odcinku Impreza, a dokładniej mówiąc to ze sceny, nim nasze postacie weszły do domu Tobiasa. Teraz wam puszczę tą scenę i uważnie przyjrzyjcie się tej scenie.
Cześć, Penny.
Tak. Cześć, Gumball.
No więc... Nie miałem pojęcia, że przyjdziesz z Hektorem.
A ja nie wiedziałam, że ty z jaszczurzym oddechem.
Czy zauważyliście to, że za lewą stopą Hektora można zauważyć ponownie białe oczy, które obserwują nasze postacie? A co ciekawe, ta tajemnicza postać ma dosyć zaokrąglony kształt, niczym mononise. I naprawdę nie uwierzę w to, że ta scena jest jednym wielkim przypadkiem i że to przypadek sprawił to, że coś się kryje w ciemności i obserwuje naszych bohaterów. No bo biorąc to na logikę, to twórca tego serialu pociągnąłby dalej deski, z których to składał się dom, a nie dodawałby w tym miejscu zaokrąglenia z oczami. Więc naprawdę coś tu musi być na rzeczy. Tylko co? W odcinku Piknik, w scenie, w której to nasze postacie wchodzą do pnia, możemy za nimi dostrzec dwie kropki, które je obserwują. I można zarzucić wiele różnych rzeczy i błędów Gumballowi, ale nie wydaje mi się, że pojawienie się dwóch białych kropek w ciemnym miejscu jest przypadkowe, a tym bardziej, że są one dziwnie symetryczne. Kolejne takie dziwne białe ślepia pojawiły się w odcinku z państwem Pepperoni. W scenie, w której to nasi bohaterowie rozmawiali z ich synem, można było w tle zobaczyć białe ślepia. I to jest naprawdę bardzo dziwny zabieg twórcy, który to raczej nie wynika z błędu grafika, że mamy za wszystkimi oknami ciemne pola, ale za tym jednym konkretnym oknem, które jest ustawione tak, żebyśmy mogli dostrzec pewien detal, możemy nagle zobaczyć dwie białe kropki, które ponownie są ustawione symetrycznie i ponownie spoglądają na naszych bohaterów. I może dałoby się to jakoś podpiąć pod swego rodzaju odbicie słoneczne. W sensie, że wiecie, że od szyby się odbijają jakieś promienie słońca i tworzą takie jasne pola światła. No wiecie, coś na zasadzie tego, jak na przykład słońce odbije się od waszego telefonu lub na przykład zegarka i dzięki temu możecie zostawić na ścianie taką jasną plamę. Ale wydaje mi się, że to, co właśnie powiedziałem, byłoby dużo bardziej naciągane niż stwierdzenie tego, że to są oczy jakiejś postaci. Również te tajemnicze oczy mogliśmy zobaczyć w odcinku z Halloween. I co ciekawe, one ponownie pojawiły się w oddali i ponownie one obserwowały Gumballa oraz Darwina. Jak widzicie, ten dziwny schemat się powtarza, że za każdym razem dostajemy ukrytą postać w ciemności, a my tylko możemy zobaczyć oczy tej postaci. I w zasadzie zacząłem się zastanawiać w tym momencie, czy to faktycznie może być jedna postać, czy może jednak to nie jest jedna postać, a są to dwie różne. Bo zwróćcie uwagę na to, że czasem widzimy oczy, które są nam przedstawione jako kółka, a czasem jako kreski, co to by wskazywało na to, że to mogą być dwie różne postacie, ale też w sumie może to być jedna i ta sama postać, z tym, że w różnych scenach może mieć różną minę i czasem oczy może mieć nieco przymrużone, a czasem nieco bardziej otwarte. W każdym razie chyba wszyscy się ze mną zgodzą, że to nie może być przypadkowe zdarzenie, a musi to być celowy zabieg twórcy, który specjalnie przed nami chciał ukryć jakąś postać. Od was otrzymałem jeszcze masę różnych zdjęć i screenshotów, które znaleźliście w internecie, ale niestety nie udało mi się zweryfikować ich prawdziwości, gdyż wiele z tych zdjęć faktycznie przedstawiało tego tajemniczego bohatera. I przykładem tego może być zdjęcie z odcinka Lenistwo, na którym to zdjęciu widać tą czarną postać, jak się trzyma helikoptera, jednakże po odpaleniu tej sceny taka postać w niej nawet się nie pojawiła.
No i nic nie...
Jestem z NASA! Musicie uciekać! Wielki meteoryt zaraz spadnie na tę ulicę! Nie możecie tutaj zostać!
Rozhisteryzowany naukowiec coś krzyczy.
Wychodźcie!
Wielkie rzeczy!
Ratujcie się!
Dostosujmy do niego fale mózgowe.
Po tym jak zobaczyłem tą scenę, to nawet przez chwilę pomyślałem, że może ta postać się po prostu pojawiła na ułamek sekundy, w tej właśnie konkretnej scenie. Ale po zwolnieniu tej sceny również nie mogłem jej tutaj dostrzec i dlatego stwierdziłem, że ten dowód może iść do śmieci. I w zasadzie jeszcze bardzo wiele z tych dowodów, które mi podesłaliście, pojawiło się również w internecie. Jednakże te dowody nie miały swojego przełożenia na to, co mogliśmy zobaczyć w tej kreskówce. Dlatego nie ma sensu, żebym wam pokazywał więcej rzeczy, które faktycznie się w animacji nie pojawiły. Na tym etapie analizy postaci Mononise'a chciałem nawet zrezygnować. Jednakże wtedy pomyślałem o tym, że duża część z tych faktycznych zdjęć oczu pojawiła się w pierwszym sezonie tej kreskówki, więc żeby się upewnić, że nic nie zostało przeoczone, postanowiłem obejrzeć cały sezon tej animacji i nie uwierzycie, co znalazłem. Otóż znalazłem coś, co potwierdzi całą tą teorię, że ta postać naprawdę istnieje i pojawiła się w niesamowitym świecie Gumballa, a to, co potwierdza to, że ta postać naprawdę istnieje, pojawia się w tej scenie.
William?
E, no nie wiem, jest odrobinę...
Nie wiem, czy zauważyliście to, ale na śmietniku widnieje wizerunek Mononise'a i to jest on na sto procent, gdyż ta postać całkowicie różni się od Circle Guy'a i nie ma na sobie żadnej czerwonej kropki. Za to ta postać przedstawia nam wizerunek Mononise'a, czyli wychodzi na to, że ta postać faktycznie istniała w tej kreskówce. Ale teraz pozostaje nam jeszcze do wyjaśnienia jedna rzecz, mianowicie dlaczego on obserwował Gumballa i Darwina. Otóż sądzę, że wyjaśnienie tej zagadki jest następujące. Mianowicie, jak dobrze wiecie, to co pojawiło się w pierwszym sezonie Gumballa często nie przekładało się na kolejne sezony tej kreskówki. Między innymi siostra Tobiasa pojawiła się tylko w pierwszym sezonie, a później już o niej zapomniano. I myślę, że ta postać miała początkowo w tym serialu odgrywać znacznie większą rolę. Dlatego też ona pojawia się w różnych miejscach w tle, ale jednakże później się rozmyślono. I właśnie te tajemnicze oczy oraz wizerunek tej postaci na śmietniku pozostały resztkami pomysłu na tą postać. I ta postać zaczęła być dodawana w różnych ciemnych miejscach jako swego rodzaju easter egg, który miał sprawdzić, czy najwięksi fani tej kreskówki dostrzegą istnienie tej postaci. Moim zdaniem w taki sposób prezentuje się cała historia Mononise'a oraz cała analiza wszystkich dowodów, które potwierdzały to, że ta postać w tym serialu faktycznie się pojawiła. Ode mnie dzisiaj to na tyle. Jeżeli dowiedzieliście się z tego odcinka czegoś nowego, to koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę w górę. No i trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly.